No i teraz, moi drodzy, wchodzimy do krainy, gdzie ja tutaj wam mówię, że trzeba ciężko pracować, możecie osiągnąć wszystko, na pewno będziecie po tysiąckroć lepsi, jak jesteście w dzisiejszej wersji, ale opinie innych ludzi potrafią zabić w młodych ludziach w każdym tak naprawdę te najpiękniejsze rzeczy, jakie mamy w sobie, czyli te marzenia, tą taką niewinność, wiarę w te najambitniejsze cele. To jest fajne, jak ja pamiętam, że miałem 12 lat, to nie wiem, chciałem być jak Sampras, jak miałem lat 14, to już chciałem być w dziesiątce, 16 w setce, 18 w trzysetce najlepszych zawodników na świecie. I tak im bardziej dorastałem, tym bardziej pozbywałem się tych pięknych marzeń, tej woli realizacji tego, co tak naprawdę najfajniejsze w życiu, czyli właśnie próba zrealizowania marzeń. Ja dobierałem te swoje cele do ludzi, którzy mnie otaczali. Ja nie pracowałem więcej niż moi koledzy. Ja, jak ktoś powiedział, że ja tam będę, nie wiem, piąty, dziesiąty na świecie, to takich ludzi się wyśmiewa. I teraz wiecie sami, jak to wygląda w klubach. No powiedzcie, że chcecie być najlepsi. No to będziecie mieli szyderę do końca życia. I teraz ta mentalność, moi drodzy, że jeden drugiego ciągnie w dół, jeden drugiego szydzi, jeden po drugim jedzie, a hitem to jeszcze są trenerzy, bo tych anegdotek to tutaj w ogóle za niedługo mogę wam powiedzieć, że książka powstanie, nie? O anegdotkach a propos zawodnik-trener, także będzie grubo, bo to takie historie są, że to łeb pęka. To jest niesamowite, że nawet nasi najbliżsi nas ściągają w dół, moi drodzy. I teraz trzeba się na tych bandę idiotów wszystkich uodpornić. Teraz wystarczy zrozumieć kilka prostych rzeczy. Co jest możliwe, co jest niemożliwe, co jest prawdą, co jest nieprawdą. Każdy z was już ma jakieś tam doświadczenia, coś wam się w tych głowach tam uryrało. I teraz wy musicie zrozumieć jedną prostą rzecz, że gdybyście otaczali się na co dzień multimilionerami, ja nie mówię o gościach, którzy mają fajne auta, tylko o ludziach, którzy mają samoloty, którzy mają wyspy swoje, takich ludzi jest miliony na świecie. Moi drodzy, jakbyście się otaczali na co dzień tymi ludźmi, to byście wiedzieli, że zarabianie milionów to jest normalne, jak oddychanie. Że to jest normalne, to nie jest nic nadzwyczajnego. Jak człowiek się otacza bandą sierot, gdzie jest mało pieniędzy, gdzie jest masakra, gdzie jest rzeźnia, wtedy się człowiekowi wydaje, że wszystko jest trudne. I teraz, moi drodzy, kolejny motyw, jak się na co dzień przebywa w klubie, w którym wszyscy zawodnicy im się nie chce, wszystko jest trudne, ciężkie, a trener wymyślił 3 sprinty za dużo, że jest wszystko takie, człowiek przestaje wierzyć w to, żeby faktycznie być tam, skoro otacza się takimi sierotami. I teraz, moi drodzy, gdybyście na co dzień przebywali z najwybitniejszymi sportowcami, tak jak ja miałem przyjemność to na tych turniejach ATP, czy na tym Rolandzie, gdzie byłem z tymi wszystkimi zawodnikami, jak się na nich patrzy z boku, to nagle sobie człowiek mówi, ja pierdzielę, trochę lepszy forehand, trochę lepszy, wszystko trochę lepsze. To nie są rzeczy niemożliwe. I teraz wy sobie musicie zdać sprawę, że skoro wy już tutaj przyjechaliście, większość z was wierzy w to, że będzie grała w piłę, jak wy zaczniecie na serio doskonalić te swoje umiejętności, to to jest nierealne, żeby wam nie wyszło, jeżeli już dzisiaj myślicie, że wam wyjdzie. Także, moi drodzy, Zapamiętajcie sobie, że jak ktoś kiedyś wam powie, że wy czegoś nie osiągniecie, to najprawdopodobniej dlatego, że ten człowiek sam gówno w swoim życiu osiągnął. To jest niesamowite, ale jak pójdziemy do milionera i zapytamy się, bo ktoś chce być bardzo bogaty, czy jest szansa, żebym ja zarabiał miliony? Powie ci, że tak, ale musisz się uczyć, doskonalić to, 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 jesteś w stanie. Jak zapytasz się kumpla w klubie, czy jest możliwe, żebym ja był wybitny, żebym ja coś osiągnął, no to będzie brecha, pociski przez może i nawet do końca życia. Niektóre ksywy pewnie nie jednemu zostały. Także, moi drodzy, pamiętajcie, że branie do siebie opinii przeciętniaków to jest szaleństwo, żeby słuchać się ludzi, którzy was otaczają. Nieważne, czy to są rodzice, czy to są znajomi, przyjaciele, nauczyciele, trenerzy, najlepszy przyjaciel, koleżanki. Nie ma to znaczenia. Słuchanie się opinii jakiejś osoby i przejmowanie się tą opinią to jest szaleństwo. Bo jakbyśmy postawili 100 osób i każdy miałby się wypowiedzieć na wasz temat, czy ty coś osiągniesz, czy ty nie osiągniesz. Jakbyśmy mieli ludzi, którzy osiągnęli sukcesy sportowe do takich, którzy nic w swoim życiu nie osiągnęli w sporcie albo w ogóle nie mają po prostu nic wspólnego ze sportem, te opinie będą skrajnie różne na temat jednej i tej samej osoby. Dlatego zapamiętajcie sobie to, że jak wy... jak ktoś wam powie, że jesteście głupi, to nie znaczy, że jesteście głupi. Jak ktoś wam powie, że wam się nie uda biznes, to nie znaczy, że wam się nie musi udać. Jak ktoś wam powie, że nie będziecie grać w piłkę, to nie znaczy, że wam się musi dać udać. To jest tylko i wyłącznie tej danej osoby zdanie. A nawet jak 10 debili wam powie, że nie dacie rady, to znaczy, że trzeba już zmieniać pomalutku środowisko i iść w takie miejsce, gdzie ludzie się napędzają do przodu i zaczynają działać.